Hej, kochani! Dzisiaj porozmawiamy o zieleni we wnętrzu. To kolor, który kojarzy się z natura, spokojem i odprężeniem. Ale jak go prawidłowo zastosować, aby stworzyć harmonijne i przytulne wnętrze? Zielony to kolor, który ma wiele odcieni, od jasnych i pastelowych, po głębokie i intensywne. Każdy z nich ma swój niepowtarzalny charakter i wpływa na nasze samopoczucie. Psychologowie twierdza, że zielony ma uspokajające działanie, redukuje stres i sprzyja koncentracji. To idealny kolor do sypialni, pokoju dziecięcego czy gabinetu. Najpopularniejsze odcienie zieleni to szmaragdowy elegancki i luksusowy, dodaje wnętrzu szyku i wyrafinowania. Oliwkowy ciepły i przytulny, idealny do stworzenia przytulnej atmosfery. Mentolowy świeży i orzeźwiający, dodaje wnętrzu lekkości i optymizmu. Zielony butelkowy głęboki i tajemniczy, dodaje wnętrzu charakteru i elegancji. Zielony doskonale komponuje się z wieloma innymi kolorami. Oto kilka przykładów. Biały klasyczne połączenie, które dodaje wnętrzu świeżości i elegancji. Bezowy tworzy ciepła i przytulna atmosferę, idealne do salonu lub sypialni. Brązowy dodaje wnętrzu naturalnego charakteru, idealne do rustykalnych aranżacji. Szary tworzy eleganckie i nowoczesne wnętrze, idealne do minimalistycznych aranżacji. Żółty i pomarańczowy dodają wnętrzu energii i optymizmu, idealne do kuchni lub pokoju dziecięcego. Czerwony tworzy kontrastowe i dynamiczne wnętrze, idealne do salonu lub jadalni. Niebieski tworzy harmonijne i spokojne wnętrze, idealne do sypialni lub łazienki. Zielony we wnętrzu może być zastosowany na wiele sposobów. Możesz go użyć na ścianach, meblach, dodatkach, a nawet na podłodze. W salonie zielony może być użyty na ścianach, aby stworzyć przytulna i relaksująca atmosferę. Możesz też użyć zielonych dodatków, takich jak poduszki, zasłony lub obrazy, aby dodać wnętrzu koloru. Pamiętaj, że zielony to kolor, który może być zarówno stonowany, jak i intensywny. Wybierz odcień, który najlepiej pasuje do Twojego stylu i charakteru wnętrza. Hej! Dzisiaj porozmawiamy o zielonym kolorze we wnętrzach. Zielony to kolor natury, kojarzący się z spokojem, odprężeniem i harmonią. W zależności od odcienia może być zarówno energiczny, jak i uspokajający. Sypialnia. W sypialni zielony kolor doskonale sprawdzi się jako kolor ścian, ponieważ sprzyja relaksowi i dobremu snu. Polecam delikatne odcienie zieleni, takie jak mięta, szmaragd czy oliwkowy. Możesz też dodać zielone akcenty w postaci narzut, poduszek, zasłon czy obrazów. Pokój dziecięcy. W pokoju dziecięcym zielony kolor może być bardzo dobrym wyborem.
Jasne odcienie zieleni, takie jak pistacjowy, limonkowy czy jasnozielony, dodadza pokoju energii i radości. Możesz też użyć ciemniejszych odcieni zieleni, np. szma, w postaci akcentów, np. na meblach lub dodatkach. Łazienka. W łazience zielony kolor stworzy atmosferę oazy spokoju. Polecam użyć odcieni zieleni, które kojarzą się z natura, np. mięty, szmaragdu czy oliwkowego. Możesz też dodać zielone akcenty w postaci ręczników, dywaników czy koszy na pranie. Kuchnia. Zielony kolor w kuchni może dodać jej świeżości i energii. Polecam użyć jasnych odcieni zieleni, takich jak pistacjowy, limonkowy czy jasnozielony, np. na ścianach lub meblach. Możesz też dodać zielone akcenty w postaci dodatków, np. wazonów, doniczek czy obrusów. Przedpokój. W przedpokoju zielony kolor może stworzyć przyjazna i ciepła atmosferę. Polecam użyć odcieni zieleni, które kojarzą się z natura, np. mięty, szmaragdu czy oliwkowego. Możesz też dodać zielone akcenty w postaci obrazów, luster czy lamp. Meble. Zielone meble dodadza wnętrzu charakteru i stylu. Możesz wybrać meble w odcieniach zieleni, które pasują do Twojego stylu, np. miętowe, szmaragdowe czy oliwkowe. Zielone meble mogą być zarówno głównym elementem dekoracyjnym, jak i subtelnym akcentem. Akcesoria. Zielone dodatki, takie jak poduszki, zasłony, dywaniki, obrazy czy wazony, mogą dodać wnętrzu charakteru i stylu. Możesz wybrać dodatki w odcieniach zieleni, które pasują do Twojego stylu, np. miętowe, szmaragdowe czy oliwkowe. Zasłony w zielonym salonie. Zielone zasłony w salonie mogą dodać mu elegancji i stylu. Polecam wybrać zasłony w odcieniach zieleni, które pasują do kolorystyki salonu, np. miętowe, szmaragdowe czy oliwkowe. Zielone zasłony mogą być zarówno głównym elementem dekoracyjnym, jak i subtelnym akcentem. W jakich stylach odcienie zieleni są odpowiednie? Styl nowoczesny. W stylu nowoczesnym najlepiej sprawdza się jasne odcienie zieleni, takie jak pistacjowy, limonkowy czy jasnozielony. Zielony kolor może być użyty na ścianach, meblach lub dodatkach. Country. W stylu country najlepiej sprawdza się ciemniejsze odcienie zieleni, takie jak szmaragdowy, oliwkowy czy butelkowa zieleń. Zielony kolor może być użyty na ścianach, meblach lub dodatkach. Współczesny. W stylu współczesnym najlepiej sprawdza się odcienie zieleni, które są neutralne i stonowane, takie jak mięta, szmaragd czy oliwkowy. Zielony kolor może być użyty na ścianach, meblach lub dodatkach. Nowoczesny. W stylu nowoczesnym najlepiej sprawdza się odcienie zieleni, które są jasne i energetyczne, takie jak pistacjowy, limonkowy czy jasnozielony. Zielony kolor może być użyty na ścianach, meblach lub dodatkach.